Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony Jeppy, a jest ze mną kto?
NeiDen. Siema.
Będziemy grali w Destiny Czerwona Wojna. Znowu.
Aha.
Tak?
Oczywiście.
No. Dobra, to ten, ja otwieram nawigator i lecimy na Tytana.
Mhm.
Mhm. Tytan.
Ja muszę sobie nowe buty załatwić, bo moje kurde... Ja mam w ogóle dwa inne buty na sobie. <laughs> Dalej.
Dwa inne buty, to się nazywa prawdziwy Polak.
<laughs> I nowy karabin jakiś spoko, bo mam no takie średnie trochę. Wolę coś, co szybko strzela, niż dwie snajpy we kół. Ej, jak zdobyć legendarne odłamki?
To są te fioletowe, mówisz?
Tak, no.
To z bossów jakichś takich mocnych.
To zróbmy dzisiaj. A nie, bo będziemy robić czarną wojnę, to okej.
No ale w którejś misji w Czerwonej Wojnie jest chyba jakiś taki boss. Może drop.
No, na pewno jest.
Może do... Znaczy na końcu jest taki, co ci chyba z trzy wypadną. <laughs> Te fioletowe.
<laughs> No to dobra.
Bo na końcu walczymy z tym łysym, nie?
O, no to git. A to ile jeszcze na misji zostało do niego?
A ja nie pamiętam. Wiemy, że jeszcze będziemy musieli ich potem ratować. Że potem polecimy z Tytana i będziemy musieli uratować łowcę, tą Ikorę z Io. No takie duperele. Bo oni się rozproszyli po całym Układzie Słonecznym, będziemy musieli ich znaleźć.
Okej.
No. Patrzcie, NeiDen ma w końcu normalny statek. <laughs>
No, on jest piękny.
No podobny do mojego trochę, tylko że mój jest taki bardziej płaski.
On... No nie wiem, czy taki podobny. Twój ma skrzydła.
No to jest prawie to samo, tylko twój jest taki wgięty bardziej do góry, a mój jest taki w dół.
No właśnie chciałem mówić, no. O, ale tam po prawej fajna planeta to Saturn, nie? No, tylko kozak.
To nie jest planeta.
A co niby?
To jest gazowy olbrzym.
Oj tam, oj tam.
Planeta się składa z skał lub czegoś, a gazowy olbrzym jest z gazu. Jeszcze planety karłowate i gwiazdy. I planetoidy, komety, asteroidy, bla bla bla. I księżyce.
Mrówka mi spada na klawiaturę.
Co?
Nic.
Ten Saturn jest gigantyczny. Zbydle takie, a szczególnie jego pierścienie.
Dobra. Ja jestem gotowy. Pa, widziałeś tą broń, chłopie?
Ekipa Amandy odkryła, że do arkologii przepływa olbrzymia ilość energii elektrycznej.
<sighs>
Dobra, miałeś rację, tam planeta jest brzydka wciul.
Ta. Taka moc może oznaczać tylko jedno.
No. To nie jest planeta!
Sieć potężnych
Cicho bądź,
To
procesorów.
dobra.
jest księżyc! Weź się ogarnij.
Być może na tyle potężnych, by odszyfrować sygnał kombinatu, który przechwyciliśmy.
Nie ogarniam tych wszystkich tutaj nowych
Niestety nie wiemy, gdzie znajduje się sieć.
ziem.
Ziemia jest jedna.
Musisz się rozejrzeć, nie przyciągając
Zamknij łeb.
<laughs>
uwagi wroga.
Tak to jest, jak amator się kłóci z ogarniętym człowiekiem w kosmosie.
Strażniku, przechwycenie tych zasobów da nam przewagę w wojnie z Czerwonym Legionem.
<laughs>
Bez nich
Znaczy ja nie wiem, co to są, jak się nazywają dokładnie te księżyce i to wszystko.
nie wiem, co będzie dalej.
Znaczy planety znam wszystkie, ale te z Destiny to nie za bardzo. Bo nie długo gram.
Jak przecież wszystkie planety w Destiny to jest to samo co w realu.
No tak, ale te nowe, te na której teraz jesteśmy, to tej nie znałem. Znaczy to jest
To jest... Okej, jesteśmy po cięciu.
Mhm.
No, dobra, teraz mi lepiej chodzi. Musiałem parę ustawień pozmieniać w OBS-ie, bo OBS był nieposłuszny. A ja tego nie lubię. O, tutaj będą te bossy fajne. Ja lubię tą misję. Pamiętam tą arenę. Ty to w ogóle to wygląda jak taki taki fokus.
Wygląda na to, że system operacyjny Arkologii znowu działa.
<laughs> Bez kitu.
<laughs>
Znaczy taki mega stary, opuszczony, znaczy stary, taki bardziej nowoczesny, opuszczony,
Wiedziałam. Szukaj terminala dostępu do systemu. Dzięki niemu znajdziesz sieć procesorów.
Centrum handlowe.
nie wiem. O, galeria, no centrum.
No. Ale bez kitu, ja tak od razu na to patrzę, to normalnie, no fokus w przyszłości.
Chciałem powiedzieć galeria, ale... No tak. Z jakiejś gry mi się też kojarzy takie coś, ale to jest wow, mega duże, nie?
No.
Wow, chodź tu na chwilę, patrz to.
Gdzie ty jesteś?
O kurde, spadłem. Tu na środku. Tam w ogóle chyba pod jakimś szkłem będziemy.
Jakim szkłem?
Patrz tam. Takie wielkie nad nami.
W ogóle widziałeś moją maskę?
No, fajne jest.
Dropnąłem ją w tyglu.
<laughs> Ninja jakiś. Dobra, jaki jest plan, szefie?
No idziemy przed siebie, nie? I wszystkich zabijamy. Zabijamy to, co się rusza.
No, okej. Kurde. Tu w ogóle można iść chyba, patrz. Nie, nie można.
Tędy!
No już, czekaj. Muszę naładować.
A pamiętajcie, ludziska, o jeszcze wbiciu 11 subskrypcji.
Jeden z terminali, których szukamy.
Bo po 11 subskrypcjach pokazuję wam,
O, będzie seta.
no, będzie pokazanie mojego setupu, pokoju i w ogóle. A gdzie teraz?
Nie wiem.
Uzyskaj dostęp do systemu.
Duchu, weź tam hakuj.
Sieć procesorów znajduje się niżej, na poziomach serwisowych. Amando, tego właśnie szukamy?
Bingo!
To co, musimy cofać?
To tutaj!
Nie, on to otworzy
O nie.
Dobra, znaleźliśmy to miejsce.
chyba.
Teraz się tam dostajmy.
Okej.
Wiedziałem, że to otworzy. Tu... Wiedziałem. Nie, gdzie oni są? Ty. Przecież tu byli potwory zawsze.
Ciemno. Były, a nie byli potwory.
O, wiedziałem, wiedziałem!
O! Aha.
Dobrze pamiętam tą misję.
Dobra.
Ty, ale w ogóle twierdza cieni jest teraz tańsza. 80 zł kosztuje.
A ile kosztowała?
109.
No to rzeczywiście dużo. Znaczy, no dużo mniej, nie?
No.
Dobra, leżą. A, okej, essa. Tu w lewo trochę. Ło! O nie!
Uhu!
Nie ma wątpliwości. Jesteśmy na terytorium roju.
W istocie ograniczamy komunikację do minimum.
Jedną umiejętnością mnie rozwaliłem.
Ty, idziesz czy co?
Nie chcemy zwracać na siebie uwagi.
A tu na dół trzeba? A no, dobra. Ło, ej, patrz, szkielety normalnie tu są, stary.
To nieźle.
Ludzkie. Ale ładnie to wygląda w ogóle. Co to? Oh man. Ła, <laughs> bije coś. Dobra.
O fuck, tu jest to oko wielkie.
Czekaj, łap. Leżą. Tu na dół, nie?
Oho, tu jeszcze ich więcej.
Wow, wow, wow.
O fuck, to są te wybuchające. Nie pozwól im podejść.
Nie pozwolę. Ty się o to nie bój. Ja rozwalam tych na daleko może, co?
Ja mam karabin zwiadowczy, więc... Kurde, tarczę włączył.
Dobra.
Nie gadaj, że użyłeś super zdolności. Ja pierdzielę. Moi państwo, tak tutaj właśnie widać debila.
Co? Spady.
No ciekawe, po co użyłeś super zdolności? Super zdolność zużywa na bossów.
Tak mi się zresetuje, stary.
Tak, ale do bossa nie zdąży.
Jak nie? No luź.
O fuck! Jak się wynurzył chłopak. Dobra, po nim.
E? Coś za szybko poszło.
No bo ja miałem miecz, który ma no trochę mocy.
Skaczesz.
Tutaj?
A gdzie?
No nie wiem, myślałem, że niżej.
Tam gdzie światło, nie?
Nie.
Co nie, to tak.
Haha, co nie?
Co nie?
Masno nie.
Gdzie my jesteśmy? W jakichś kurde silnikach samolotu.
Dobra. A, tu chyba nie przejdziemy. Albo to trzeba rozwalić. O, tak.
Które? O.
Tutaj. Tu jest światło? A, to stąd leci. Szkoda, że przez te okna się nie da zobaczyć. O. Nice. Ło, czy gdzie my jesteśmy?
Nie wiem, w jakichś wentylatorach, kurde, wentylacjach, nie wiem. O, fuck.
Ło.
Ej, to wygląda jak jakaś na przykład sala oddania czy coś takiego. Gdzie my mamy iść teraz? A, w dół.
A słyszysz te dźwięki, stary?
W dół mamy iść.
Co jest? Tutaj! O jo!
<laughs> Chłopie, ja nie zdążyłem kliknąć spacji.
No. Ja zdążyłem, ale...
Prawie żem zginął.
Plecy chyba? Nie, okej.
Nie, mamy...
Ale kozak, jak jakiś UFO, nie?
A, czekaj, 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 chodź, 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 chodź. O, jak to
Czy to można rozwalić?
fajnie wygląda.
No. Co? Tutaj? Nie, nie tu.
Tutaj nawet znacznik pokazuje.
A to byśmy mogli pójść tam dalej, byśmy ten, zobaczyli, co tam jest.
Nic.
A może jednak by coś było.
Mhm. A, czekaj. Na kucaka.
Ślizgiem. O kurde.
No jak? No idź.
A, bo tu <laughs> głową uderzyłem. Ja pierdzielę, jakiś
A się skradają po jakichś wentylacjach. Ty pa, my jesteśmy na jakimś dachu, czy coś, pod nas. Tam jakieś kurde przepaście są.
No. O!
O!
Chodź tu! A dobra, to mam zejść.
O, żyję. Weź procesor.
Co to? <laughs> Ale kozak, ej, patrz to.
Rój z całą pewnością usłyszał ten alarm.
Jakie to jest wielkie, ja pierniczę.
Uciekamy!
Co, czemu? O kurde, no.
Bo ja mam procesor.
Mamy procesor, ale obudziliśmy całą kolonię roju, a do powierzchni jeszcze kawał drogi.
Nie wydostaną się stamtąd na
Czołgi! Czołgi!
Ta.
Możesz dotrzeć do centrum arkologii?
Czołgi!
Wyślemy tam kogoś, kto cię stamtąd odbierze.
Dawaj mnie. World of Tanks, chłopaki.
A jak?
Ta, już się robi.
Ty.
A jak z tego się strzela?
A nie, mamy przejeżdżać ich.
Coś. To nie są czołgi.
No ale to są takie pancerniaki typowe.
Auta jakieś, nie wiem, do kopalni czy coś, pojazdy takie.
No to są takie pancerne typowe, takie do przewozu czy coś takiego.
Ta droga prowadzi do centrum archeologii. Będzie nam potrzebna jakaś droga wyjścia.
Ja myślę, że będziemy tu strzelać, kurde.
Zapinam pasy i lecę.
Ale nie, w jakichś misjach też są takie czołgi do strzelania się.
Amanda?
Tak?
Chociaż tu jest taki celownik, jakbyśmy mogli strzelać, więc...
Leć szybko.
No i tak oni nam nic nie robią, po prostu jedziemy i tyle.
Ostrożnie.
Nic tam nie robią.
Kurde, wysiadłem.
Ta,
Nie.
O!
Ale ty chyba swoją moc masz, patrz, HP tego pojazdu.
No. Dlatego musimy jechać szybko, zanim go zniszczą.
Tu masz turbo w ogóle, pod shiftem. Tak myślę.
Wow!
Co ty zrobiłeś?
Shift kliknąłem.
O kurde. Dawaj. Oj. Sio. Nie wiem, rozwałka totalna. Ej, tu jakiś ten jest boss, oh shit. Dobra, <laughs> rozjechałem go. Może, ała, ej, no odejdź. On tym działkiem wali jakimś. Dawaj go tu.
<laughs> Poleciał.
Oho! Będziemy skakać, patrz to. Tak myślę. Nie, dobra, jednak nie. <laughs>
Ale to jest wielkie, ja pierdzielę.
Miasto jakieś, patrz to. Jakaś taka...
Widzę cię. Do zobaczenia na mecie.
To jest jakaś zieleń, czy coś takiego.
To jest jak taka kopuła z, wiesz, z jakąś...
Wam Dobra,
Aha,
Nie wiem.
procesor do centrali.
my do tego statku mamy wsiąść, okej.
Otrzymujmy transmisję Czerwonego Legionu.
Ale jakie fajne, to jest jakiś las.
Może wreszcie coś pójdzie po
Kozak.
To jest jakaś kopuła, taka.
naszej myśli.
To jest kopuła z, nie wiesz, gdzie rozwija się jakby populacja normalnie, nie? Jakaś.
No, coś takiego.
Kozak to wygląda. Bardzo fajnie.
No. Oho.
Ma słońce. My na tym byliśmy?
To jest Merkury.
Na pewno?
W rzeczywistości Merkury nie jest tak blisko.
A, bo on rozwalony jest. No tak.
No.
A co, przez temperaturę, tak? Się rozwalił? O ja, co to jest?
<gasps> Ja pamiętam! My na tym statku będziemy!
Mhm.
My na ten statek polecimy.
No co to robi? Czemu te skały tak są równo?
To jest ten, jak pamiętam, to jest niszczyciel słońc, czy coś takiego. On niszczy słońca. Wysysa energię. Najpierw niszczy słońce, a potem wsysa jego materię.
To energię czy materię w końcu?
No materia, energia to jest prawie to samo.
Zwą go Wszechmocnym.
Na pewno.
Jest perłą w koronie Czerwonego Legionu i dziełem życia ich przywódcy, Dominusa Gaula.
Ja, czarna dziura tam już jest.
Nie jest czarna dziura.
Gaul podporządkował sobie setki światów.
Znaczy no, w sensie no, dosłownie mówię, że to jest czarna dziura po
Te, które stawiały opór,
No,
prostu.
już nie istnieją.
a to nie jest nasze słońce.
Wszechmocny może unicestwiać gwiazdy.
To nie było nasze słońce.
No już teraz nie.
Czyli to też nie był Merkury.
Ło.
No supernowa.
Ja pierdzielę, nie?
Masakra. Jo!
A pa, jaki to jest wybuch, stary, na całą galaktykę, nie?
No supernowa.
Pragnieniom Gaula nie sposób się przeciwstawić.
Ja, nieźle.
A
Założę się, że się weźmie za nasze słońce, będziemy musieli go rozwalić, bla bla bla.
jego światła.
No tylko jak go rozwalić, nie? To by było...
Na pewno się wkradniemy na statek i go zabijemy.
Wycelowany jest prosto w słońce.
A to jest ten ziomek, którego ten?
Krótko mówiąc, nadzieja,
Nie, to nie jest on.
Który...
wojna dobiegła końca.
To nie jest on. To jest jakiś inny, jeszcze
Aha.
A my przegraliśmy.
większy przywódca niż ten co chce tego wędrowca, nie?
A. Mhm. Tak, wiem, co.
Ale ja pamiętam tą misję, że normalnie musiałeś się na tym statku musiałeś trzymać się cienia, żeby cię słońce nie spaliło. Pamiętam tą misję.
No już chyba koniec będzie.
Chyba nareszcie opuścimy tą brzydką planetę i polecimy gdzieś indziej.
O, tak.
O tak, byczku.
<laughs> Oj, tak, tylko +1.
Zbudowaliśmy nasz dom dzięki protekcji wędrowca. Gdy wróg zaatakował, zbudowaliśmy mur, który przetrwał stulecia. Ale mur nie znaczy już nic. Wróg zabrał nam dom. Odebrał światło, a teraz zagraża naszemu istnieniu. Musimy zmierzyć się z tym wszechmocnym. Kiedy flota będzie gotowa?
Zawala, czekaj.
Jeśli poczekamy, umrzemy, ale jeśli zaatakujemy razem, odzyskamy dom, światło, nadzieję. Albo zginiemy, próbując. Chcę tu moją drużynę. Chcę tu Ikorę i Cade'a.
No, wiedziałem, będziemy musieli ich uratować, wiadomo.
No, chciałem mówić to samo, nie? Że będziemy jednak lecieli tam.
Czekaj, Ikora była na Io, a ten Cayde, gdzie on był? Nie pamiętam.
Nie kojarzę typa.
To jest taki łowca. On zawsze tam. On w jedynce u niego się fajne rzeczy kupywało.
A, okej.
On zawsze fajne snajpy miał. Czekaj.
Kurde, misja była. Ty cięcie zrobiłeś wtedy?
No, no.
Ale po czym? Po kascence?
Ta.
Dobra, to dawaj.
Dobra, moi drodzy, fajnie się grało. Fajna misyjka była. Dużo potworów było.
No, przekozak.
I mam nadzieję, że będzie fajnie na tym statku z NeiDenem się biło u boku słońca.
<laughs> A jak?
Więc oglądajcie i śledźcie kanał, bo się coraz więcej dzieje w naszej czerwonej wojnie. Dlatego mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, strzelcie suba, łapeczkę, komentarz i gramy dalej. Na razie, cześć. Hej!
Siema.